Hej wam wszystkim, moi drodzy widzowie, dzisiaj to oczywiście nie zamieszkamy na przykład na zielonej polance, nad wodą lub gdzieś, tylko że jeszcze jest na biomie zimowym, już tutaj trochę zacząłem, no, budowę, no trochę, bo nasze jest dużo, to zaraz wracam. Okej, już jestem. No i oczywiście jakiegoś pięknego dnia zacznijmy sobie łowić rybki. Tylko pierw mój dom muszę skończyć. Tutaj by wejść do mojego pokoju. Tu.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.
Tylko jeszcze nie skończony ten pokój.
It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more.
No, jeszcze nie skończony.
Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon.
Uuu, zimno.
And I'll do it cause it's what I wanna fucking do.
Fuck you, bro.
Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision.
Nie pytaj, że tu masz żelazo.
You can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming.
Nie wnikajcie.
There's no way that you
What the hell? <gasps> Śnieg! Śnieg, pada śnieg. U mnie zima jest. Uff.
gonna make it. Are you just gonna take that?
Muszę w końcu ten dach zrobić, a to jest balkon. Będę miał to zaśnieżony. Będę miał to zaśnieżony. A fuck you, fa, fa. Wow, oh look! A fuck you, fa, fa. Hmm, taki mini domek będę... What the fuck? No, jakoś tak to wyszło, że no... Taki dom mi wyszedł?
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it.
Lepszych nie umiem.
You can never beat them and they're better than you face it.
Przyznam się.
Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying?
Fuck your face, what you
I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south.
W bloku utkłem. Jezu, piękne. Ale bym dzisiaj wam pokazał moje odcinki, jak obiecałem kiedyś, ale no, jakoś nie mogę. O Jezusie! Przestań śnieg, mam lagi! dziewiętnaście procent dziwię się. Rzecz jasna. Mm. Czy mam tu dziurę? Dobra, nie będę miał dziury. Mm. Dach, trzeba zrobić w końcu ten głupi dach.
What the fuck? E. <coughs> Po chuja kładę na glowstone. Ciekawi mnie to, ile mam subów. Tylko to powiem. Na chwilę zaczekajcie. Tu, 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 tu. Dwa. Hmm. Jeszcze tamam? Idziemy zobaczyć, ile mam subików. Tylko to mnie tylko jedynie ciekawi, ile mam dalej budować.
You're never gonna make it, you're not good enough.
Love, same co.
There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you just I'ma make it soon, and I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they fucking your vision. But no, you can't listen, that shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
Kanał. A jak już tutaj jesteśmy...
And maybe you can fake it, but you
Tak.
are you just gonna take that?
Eee, tak, ich subskrybuję.
Tell me you believe that.
I zobaczymy, ile mamy sub...
You just gonna take
What? dwadzieścia subów? No właśnie. <clears throat> Jak to już dobrze, że jesteście. Proszę zostawcie termin subika. Um, um, może będzie na pierwszy lepszy odcinek. Będzie lepszy. Pa, pa. Zostaw subskrypcję, łapkę w górę i dzwoneczek i napiszcie komentarz. Mieszkam sobie w domku albo coś. To życzę za...
I don't wanna hear it anymore.
Okej, już jestem.
I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door.
To jest dobre. Okej. Dziwny natek.
Uuu. <laughs> No i się net skończył. O. Dobra, jak już zostawiony subik, zaczynamy dalszy ciąg budowy. Hmm, a możliwe i że pójdziemy na hide and seek. Dobra, chwilę pauza, bo muszę... Jestem z powrotem, kochani.